Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj uprzejmie donoszę, że YouTube i Facebook stali się piratami. Facebook stał się piratem już jakiś na początku dwa tysiące trzynastego roku, za to YouTube stał się piratem dopiero pod koniec dwa tysiące trzynastego roku, przy okazji połączenia z Google. I na czym polega to piractwo? Na tym, że tylko niewielki odsetek ludzi, którzy subskrybują kanał, albo ludzi, którzy lubią stronę na Facebooku, dostaje wiadomości o tym, że coś fajnego ta osoba umieściła, albo nowy film, albo jakiś post czy zdjęcie. Na Facebooku już od jakiegoś czasu trzeba płacić, żeby post albo zdjęcie, żeby doszło do wszystkich albo do połowy fanów na przykład. Jeżeli na Facebooku coś jest za darmo, to jest to mniej więcej pięć do siedmiu procent fanów, którzy e, lubią to na Facebooku. Więc żeby dostawać informacje e, ze strony, trzeba zaznaczyć to w e, ustawieniach tego fanpage'a. Czyli wystarczy, że wejdziecie na mojego fanpage'a i najedziecie na lubisz to i pod spodem jest otrzymuj powiadomienia. I trzeba w te otrzymuj powiadomienia kliknąć i dzięki temu będziecie na bieżąco widzieć wszystko, co wrzucam na Facebooku, zdjęcia, posty, zapowiedzi filmów, bo tam też wrzucam. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to sprawa wygląda tak, że od momentu, kiedy YouTube połączył się z Google Plusem, stwierdzili, że zrobią coś takiego, że, że skoro wszyscy mają tyle subskrypcji, to na pewno nie będą w stanie oglądać wszystkich filmów, które są uploadowane z tych subskrypcji, więc YouTube będzie wybierał filmy za Was, które chcecie oglądać. I robi to na podstawie jakichś magicznych zbiorów informacji na temat tego, jak długo oglądacie jakiś film, czy od początku do końca, jak często i tak dalej, i tak dalej. Więc w gruncie rzeczy tak naprawdę to, że klikniecie subskrybuj, wcale nie oznacza, że dostaniecie potem informację, że ten ktoś wypuścił film. Jest to trochę chamskie, bo zaznaczają, że subskrybujecie, właśnie zgadzaliście się na to, żeby dostawać te powiadomienia, bo na tym Wam zależało. Więc teraz, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który wrzuci osoba, którą subskrybujesz, musisz kliknąć na takie koło zębate obok przycisku subskrybuj. Jest to przycisk, który jest dostępny zarówno na stronie kanału, jak i pod każdym filmem, w którym musisz zaznaczyć, żeby dostawać maile o nowych filmach. Jeżeli masz na przykład dużo subskrypcji i chcesz większość albo wszystkie z tych osób, które subskrybujesz, właśnie też zaznaczyć w takiej opcji, to jeżeli wejdziesz na moje subskrypcje i klikniesz zarządzaj subskrypcjami, tam ile tych subskrypcji masz, wtedy są takie dwie kolumny z kwadratami do zaznaczania. Jedna z nich to właśnie przysyłaj mi maile o nowych filmach. Można kliknąć tam w samym rogu po lewej, żeby zaznaczyć wszystko i potem obok kliknąć właśnie przysyłaj mi maile o nowych filmach. Więc można to zrobić albo hurtowo, albo tylko właśnie dla wybranych kanałów, ale w każdym razie tutaj jest wszystko pod ręką. Niestety tak się stało i tylko tymi sposobami, które podałam, jesteście w stanie otrzymywać informacje o tych stronach albo o tych filmach, które chcecie subskrybować i które Was interesują. Jeżeli chodzi o kolejną zmianę, która właśnie powstała przy okazji współpracy YouTube'a z Google, To teraz, jeżeli chodzi o komentarze, dużo się zmieniło, bo ja na przykład mogę odpisywać tylko na komentarze osób, które mają konto YouTube'a połączone z Google Plusem i dodatkowo mają zaznaczone, że e, wszyscy mogą odpowiadać na ich komentarze, a nie na przykład tylko osoby z kręgów albo znajomi, więc jest to dosyć skomplikowane, ale tak zrobili i tak się cały YouTube i e, Google Plus kręci, dodatkowo Facebook. Tyle, że jeszcze YouTube nie zaczął żądać pieniędzy za to, żebyście dostawali powiadomienia o filmach, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. W każdym razie tak, to jest sposób na piratów, na YouTube'a i na Facebooka. Mam nadzieję, że teraz będziecie w stanie lepiej zarządzać swoimi stronami, subskrypcjami i do zobaczenia w następnym filmie, o ile klikniecie, że chcecie dostawać powiadomienia.